No i mam cię, braciszku. Ha, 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 ha. Wybacz, nie mogłam się powstrzymać.
Jak mnie znalazłaś?
Mama nauczyła mnie, jak zwęszyć trop. Nieźle mi poszło, co?
Albo miałaś szczęście.
Nigdy wcześniej nie znalazła go tak szybko.
Z każdym dniem jest coraz lepsza.
Doskonale się uzupełniają.
To znaczy, że są gotowi. Dziś jest ten dzień.
Znowu chybiłeś? Mamo, tato, pierwszy raz tak szybko go odnalazłam.
Dlatego, że ci na to pozwoliłem.
Och tak? A może i na to mi pozwoliłeś?
Dobrze, dobrze. Wystarczy już tych przepychanek.
A ja mam dla was niespodziankę. Będziecie mi towarzyszyć podczas wyprawy do Udugu.
Wybieramy się do Udugu?
A gdzie jest Udugu? Nigdy o nim nie słyszałem.
To gdzieś na Lwiej Ziemi?
<laughs> Zobaczycie.
Przejście szlakiem do Udugu jest ważnym elementem dorastania w królewskiej rodzinie.
I wszystkie królewskie rodzeństwa wyruszają w tę podróż, kiedy są gotowe.
Ty też tam byłeś, tato?
Nigdy nie miałem takiej okazji. W końcu nie mam brata ani siostry. I nie martw się o swoje obowiązki w Lwiej Straży, Kion. Kiedy ciebie nie będzie, ja stanę na czele straży.
Poważnie?
Możliwe, że twoi przyjaciele nauczą się czegoś nowego od swojego króla.
A, jasne. Punga będzie zachwycony.
Simba?
Jego królewska mość?
Będzie przywódcą straży?
Niewiary Bunka godne!
Tylko się nie przyzwyczajajcie. Widzimy się, kiedy wrócę z Udugu.
Powodzenia!
Pa, Kion!
Cześć!
Do zobaczenia!